Co roku wiosną wydajesz setki dolarów na sadzonki pomidorów i ogórków. A potem połowa z nich ginie, bo posadziłeś je za wcześnie, albo zabił je późny przymrozek, albo stały się wyciągnięte i słabe od stania na parapecie. A potem latem kupujesz pomidory szklarniowe w sklepie, bo twoje pomidory gruntowe dopadła zaraza lub nie dojrzały na czas. I wydajesz pieniądze na ogrzewanie domu zimą, jednocześnie marnując ciepło słoneczne, które mogłoby zostać przechwycone przez szklarnię przyścienną skierowaną na południe, przymocowaną do ściany twojej kuchni. Powodem, dla którego nie masz szklarni, jest to, że myślisz, iż szklarnie kosztują tysiące dolarów. Myślisz, że musisz kupić gotowy zestaw z katalogu. Myślisz, że potrzebujesz szkła, aluminiowych ram i betonowego fundamentu. I to jest kłamstwo, które sprzedał ci przemysł szklarniowy. Ponieważ prawda jest taka, że możesz zbudować funkcjonalną, wydajną szklarnię za 200 dolarów, używając drewna z odzysku i folii polietylenowej. Ta szklarnia przedłuży twój sezon wegetacyjny o 4 miesiące. Pozwoli ci wyhodować wszystkie własne sadzonki z nasion. Pozwoli ci uprawiać pomidory, ogórki i paprykę przez całe lato bez zarazy. I ogrzeje twój dom zimą, chwytając darmowe ciepło słoneczne. I to nie jest jakaś nowoczesna moda na samowystarczalność. Tak, John Seymour budował szklarnie przez dziesięciolecia, używając materiałów, które były tanie lub darmowe. Szklarnia, którą opisuję w swojej książce, nie kosztuje prawie nic w budowie, a produkuje więcej żywności niż komercyjna szklarnia za 1000 dolarów, ponieważ została zaprojektowana z myślą o samowystarczalności, a nie o sprzedawaniu drogich komponentów. Teraz pokażę Ci, co zamierzam zrobić. Pokażę Ci, jak zbudować szklarnię przyścienną przymocowaną do południowej ściany Twojego domu za 200 dolarów lub mniej. I nie jest to malutka szklarnia okienna. To prawdziwa, działająca szklarnia o długości 10 stóp i głębokości 6 stóp, wystarczająco duża, by uprawiać 50 krzewów pomidorów lub przygotować 500 sadzonek. Pokażę Ci metodę Seymoura, która wykorzystuje drewnianą ramę wykonaną z kantówek 2x4, folię polietylenową zamiast szkła i drzwi, które prowadzą bezpośrednio z Twojej kuchni do szklarni. Dzięki temu będziesz mógł wyjść na zewnątrz w styczniu i zerwać świeżą sałatę bez zakładania płaszcza. Ta szklarnia nie wymaga fundamentów, betonu ani kupowania wsporników. Wystarczą podstawowe umiejętności stolarskie i materiały, które dostaniesz w każdym składzie drewna. Budując tę szklarnię, nie budujesz tylko konstrukcji. Budujesz system. System, który gromadzi ciepło słoneczne zimą, przedłuża sezon wegetacyjny wiosną i jesienią, eliminuje potrzebę kupowania sadzonek i produkuje żywność przez cały rok.
Seymour pisze, że szklarnia przyścienna jest najrozsądniejszym rozwiązaniem, ponieważ pozwala zaoszczędzić połowę kosztów szklarni wolnostojącej. Jest ogrzewana ciepłem z twojego domu i działa jak pułapka na słońce, która ogrzewa twój dom mieszkalny zimą. I właśnie tego systemu zamierzam cię nauczyć. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, dlaczego Seymour poleca szklarnię przyścienną zamiast wolnostojącej. Wyobraź sobie to porównanie. Szklarnia wolnostojąca, stojąca samotnie na podwórku kontra szklarnia przyścienna, przymocowana do południowej ściany. Powód jest prosty. Szklarnia przyścienna kosztuje połowę mniej, ponieważ wykorzystujesz istniejącą ścianę domu jako jedną ze ścian szklarni. A to oznacza, że musisz zbudować tylko 3 ściany zamiast 4. I musisz kupić folię tylko na 3 strony zamiast 4. Poza tym szklarnia przyścienna jest ogrzewana ciepłem z twojego domu, co oznacza, że zimą, gdy temperatura spada, w szklarni jest o 5 lub 10 stopni cieplej niż w szklarni wolnostojącej. Te 5 lub 10 stopni to różnica między przetrwaniem sałaty a jej zamarznięciem. Szklarnia przyścienna działa również jako pułapka na słońce. Wyobraź sobie słońce świecące przez folię w ciągu dnia, nagrzewające powietrze wewnątrz do 70 lub 80 stopni i to ciepłe powietrze promieniujące przez ścianę do twojego domu. Seymour pisze, że to jedna z najlepszych rzeczy w szklarni przyściennej. Działa ona jak pasywny grzejnik słoneczny. Ogrzewa twój dom mieszkalny zimą i choć nie wpada do niej tyle światła z nieba, co do szklarni wolnostojącej, to większe ciepło wynikające z bliskości domu z nawiązką to rekompensuje. Właśnie dlatego każda wiejska chata w Anglii miała szklarnię przyścienną przy południowej ścianie, ponieważ była tania w budowie, łatwo dostępna i ogrzewała dom. Drugą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest powód, dla którego Seymour poleca folię polietylenową zamiast szkła. Wyobraź sobie ten wybór. Szkło, które trwa wiecznie, ale kosztuje fortunę, kontra polietylen, który wytrzymuje 2 lata, ale kosztuje prawie nic. Powodem są koszty. Szkło jest drogie. Szkło wymaga mocnej drewnianej lub aluminiowej konstrukcji, która je utrzyma. Szkło pęka i kosztuje 10 razy tyle, co polietylen, a polietylen bardzo skutecznie przepuszcza światło. Wytrzymuje rok lub dwa, zanim będzie wymagał wymiany. Jest tak tani, że stać cię na wymianę co 2 lata, a i tak wydasz przez 10 lat mniej pieniędzy niż na szkło. Seymour pisze, że polietylen jest bardzo tani, kosztuje około 1/10 tego, co szkło i bardzo efektywnie przepuszcza światło. Jednak wytrzyma tylko rok lub dwa i jest bardzo podatny na rozdarcia podczas wichur. I to jest ten kompromis.
Szkło trwa wiecznie, ale kosztuje majątek. Polietylen trwa 2 lata, ale nie kosztuje prawie nic. Dla samowystarczalnego ogrodnika, który stara się zbudować szklarnię przy małym budżecie, polietylen jest oczywistym wyborem. Możesz kupić rolkę folii polietylenowej o grubości 6 mil w każdym sklepie budowlanym za 30 lub 40 dolarów. Ta rolka pokryje całą twoją szklarnię. Za 2 lata, gdy folia zacznie niszczeć pod wpływem promieni UV, po prostu ją zrywasz i przybijasz zszywkami nową warstwę. W ten sposób utrzymujesz funkcjonalność szklarni przez dziesięciolecia, nie wydając tysięcy dolarów na wymianę szkła. Oto konstrukcja, którą zamierzasz zbudować. Jest to szklarnia przyścienna o długości 10 stóp, głębokości 6 stóp i wysokości 8 stóp w szczycie. Rama jest wykonana w całości z kantówek 2x4. Fundament to 4 bloki betonowe w narożnikach. Ściany i dach są pokryte folią polietylenową o grubości 6 mil. Znajdują się tam drzwi prowadzące bezpośrednio z domu do szklarni. W dachu są 2 wywietrzniki, które można otworzyć latem, aby wypuścić gorące powietrze. Podłoga jest wysypana żwirem. Wewnątrz znajdują się stoły wykonane z drewna z odzysku, na których można ustawić tace z nasionami i doniczki. Cała ta konstrukcja kosztuje około 200 dolarów w materiałach. 50 dolarów na kantówki 2x4, 40 dolarów na folię polietylenową, 30 dolarów na zawiasy i wkręty oraz gwoździe, 20 dolarów na bloki betonowe oraz 60 dolarów na żwir i drewno na stoły. Jeśli masz już trochę drewna z odzysku i stare zawiasy, możesz zbudować to za jeszcze mniej. Budowa zajmuje 2 dni. Jeden dzień na zbudowanie ramy i jeden dzień na przymocowanie folii oraz zbudowanie stołów. Raz zbudowana, będzie służyć przez dziesięciolecia. Wymieniasz tylko polietylen co 2 lata, a rama przetrwa tak długo jak twój dom. Oto jak zbudować ramę. Najpierw wyznaczasz miejsce na południowej ścianie domu. Chcesz, aby szklarnia miała co najmniej 10 stóp długości i 6 stóp głębokości. Chcesz, aby była ustawiona tak, by drzwi z domu prowadziły bezpośrednio do szklarni. Jeśli nie masz drzwi na południowej ścianie, możesz zamontować okno otwierane do szklarni, albo możesz po prostu wchodzić do niej z zewnątrz. Jednak Seymour pisze, że znacznie lepiej jest, gdy drzwi prowadzą prosto z domu do szklarni. Jeszcze lepiej, jeśli dom i szklarnię łączy również okno, ponieważ zarówno okno, jak i drzwi można zostawić otwarte zimą, aby ciepło przechodziło z domu do szklarni, a latem, aby zapach pomidorów wnikał do domu. Po drugie, kopiesz 4 płytkie dołki w narożnikach szklarni na głębokość około 6 cali.
W każdym dołku umieszczasz blok betonowy i poziomujesz je tak, aby wszystkie były na tej samej wysokości. Te bloki to twój fundament. Nie musisz wylewać betonu. Nie musisz kopać poniżej granicy zamarzania. Potrzebujesz tylko 4 wypoziomowanych bloków, aby podeprzeć narożniki ramy. Po trzecie, budujesz ramę z kantówek 2x4. Zaczynasz od budowy przedniej ściany o wysokości 6 stóp. Budujesz dwie ściany boczne, które opadają z 8 stóp przy domu do 6 stóp z przodu. Budujesz ramę dachu, która opada od góry ściany domu do góry ściany przedniej. Pionowe słupki rozstawiasz co 16 cali. Krokwie dachowe rozstawiasz co 24 cale. Wszystko łączysz 3-calowymi wkrętami. Cała rama to po prostu proste pudełko ze skośnym dachem. Jeśli potrafisz zbudować szopę, zbudujesz też tę szklarnię. Oto jak przymocować folię. Najpierw rozwijasz folię polietylenową i naciągasz ją na ramę. Zaczynasz od dachu. Mocno naciągasz folię. Przybijasz ją zszywkami do krokwi co 6 cali. Używasz zszywacza z 1-2-calowymi zszywkami. Upewnij się, że folia jest napięta i nie ma zmarszczek, ponieważ zmarszczki będą zbierać wodę i osiadać. Po drugie, zakrywasz przednią ścianę i obie ściany boczne. Mocno naciągasz folię i przybijasz ją do słupków co 6 cali. Tam, gdzie stykają się dwa arkusze, robisz zakładkę na 6 cali. Przybijasz zszywki przez obie warstwy, aby uszczelnić zakładkę. Po trzecie, wycinasz otwór na drzwi w przedniej ścianie. Budujesz prostą ramę drzwi z kantówek 2x4, pokrywasz drzwi folią i mocujesz je na dwa zawiasy. Teraz masz drzwi, które możesz otwierać i zamykać, aby wejść do szklarni z zewnątrz. Po czwarte, montujesz dwa wywietrzniki dachowe. Są to po prostu prostokątne ramy pokryte folią, zamocowane na zawiasach u góry, dzięki czemu można je uchylić latem, aby wypuścić gorące powietrze. Seymour pisze, że wentylacja jest kluczowa latem, ponieważ zamknięta szklarnia może osiągnąć 120 stopni i ugotować rośliny. Musisz mieć możliwość otwarcia wywietrzników, aby wypuścić gorące powietrze. Zimą wywietrzniki trzymasz zamknięte, aby zatrzymać ciepło. Oto jak urządzić wnętrze. Najpierw budujesz stoły wzdłuż ścian bocznych. Seymour pisze, że wykorzystanie stołów i kondygnacji to bez wątpienia najlepszy sposób na zmieszczenie jak największej liczby upraw w szklarni. Twoje stoły powinny mieć od 2,5 do 3 stóp szerokości, nie więcej niż 3 stopy, ponieważ to utrudnia pracę przy nich. W szklarni o długości 10 stóp i głębokości 6 stóp możesz mieć dwa rzędy stołów, po jednym z każdej strony.
Przy ścianie północnej możesz mieć stół trójpoziomowy, a przy ścianie południowej pojedynczy poziom, aby nie zasłaniał zbyt dużo światła. Stoły budujesz z drewna z odzysku, to po prostu proste ramy z drewnianymi listwami na górze. Odstępy między listwami powinny wynosić pół cala, aby woda mogła swobodnie ściekać. Stoły opierasz na starych rurach, ocynkowanych lub drewnianych nogach. Jeśli możesz sobie na to pozwolić, pod najniższym poziomem umieść taflę szkła lub plastiku, aby woda nie kapała na rośliny poniżej. Jeśli nie stać cię na szkło, po prostu pozwól wodzie ściekać na żwirową podłogę. Po drugie, wysypujesz podłogę żwirem. Seymour poleca żwir lub tłuczeń zamiast betonu, ponieważ w upalne dni można go spryskać wodą, co tworzy chłodną i wilgotną atmosferę. Żwir jest tani. Możesz kupić tonę żwiru za 20 lub 30 dolarów, co wystarczy, by pokryć całą podłogę na głębokość 3 cali. Po trzecie, montujesz półki lub haczyki na ścianach, gdzie możesz powiesić narzędzia, torebki z nasionami i etykiety. Instalujesz termometr, aby móc monitorować temperaturę. Na zewnątrz szklarni stawiasz beczkę na deszczówkę, aby zbierać wodę z dachu. Seymour pisze, że woda deszczowa zebrana w beczce ogrzewa się od powietrza w szklarni. Ta ciepła woda jest lepsza dla roślin niż zimna woda z kranu. Oto co możesz uprawiać w tej szklarni. I tu system staje się niesamowicie wydajny, ponieważ nieogrzewana szklarnia przedłuża sezon o 2 miesiące wiosną i 2 miesiące jesienią. Pozwala uprawiać rośliny ciepłolubne, takie jak pomidory i ogórki, przez całe lato bez zarazy. Pozwala też na przygotowanie wszystkich własnych sadzonek zamiast ich kupowania. Seymour pisze, że istnieją pożyteczne rośliny, które i tak można uprawiać w nieogrzewanej szklarni przez cały rok. Istnieją też doskonałe sposoby przechowywania letnich plonów, aby nie trzeba było ich pędzić zimą. W okresie letnim, nawet w dość zimnym klimacie, możesz wykorzystać nieogrzewaną szklarnię do uprawy większości roślin, które całe życie spędzają na zewnątrz w klimacie śródziemnomorskim. Pomidory, ogórki, melony, papryka, bakłażany itd. Zimą nieogrzewana szklarnia pozwoli Ci uprawiać sałatę, rzodkiewki, szpinak i kilka innych roślin zimnolubnych. I to jest ten system. Wiosną robisz sadzonki, latem uprawiasz pomidory i ogórki. Jesienią przedłużasz sezon dla papryki i bakłażanów, a zimą uprawiasz sałatę i szpinak. Produkujesz żywność przez 12 miesięcy w roku w konstrukcji, której budowa kosztowała 200 dolarów. Oto moment, w którym system naprawdę się opłaca. Oto system wiosenny. W lutym, kiedy na zewnątrz wciąż trzyma mróz, zaczynasz wysiewać nasiona w swojej szklarni. Wypełniasz tacę ziemią do wysiewu i sadzisz nasiona pomidorów, papryki, ogórków, dyń, po czym umieszczasz tacę na stołach w szklarni. W szklarni jest o 10 lub 15 stopni cieplej niż na zewnątrz, ponieważ jest ogrzewana przez słońce w dzień i przez ciepło z domu w nocy. Nasiona kiełkują w ciągu 1 lub 2 tygodni.
Do marca na stołach rosną setki sadzonek. W kwietniu sadzonki are już wystarczająco duże, by przesadzić je do ogrodu. Nie wydałeś ani dolara na sadzonki. Twoje sadzonki są zdrowsze i silniejsze niż te ze sklepu, ponieważ wyrosły w twojej własnej ziemi i nie przeżyły szoku związanego z transportem ciężarówką. Seymour pisze, że podstawową funkcją szklarni jest rozmnażanie nasion i uprawa delikatnych roślin. Dlatego warto mieć jakąś formę szklarni w każdym ogrodzie poza tymi najmniejszymi. W bardzo małych ogrodach nasiona można rozmnażać na wygodnym parapecie. Ale jeśli masz miejsce na szklarnię, możesz przygotować 500 sadzonek wiosną i nigdy więcej nie kupować gotowych. Wtedy szklarnia staje się ogrodem śródziemnomorskim. Oto system letni. W maju, po ostatnich przymrozkach, przesadzasz sadzonki pomidorów i ogórków na grządki w szklarni. Możesz je uprawiać bezpośrednio w ziemi na podłodze szklarni albo w dużych donicach lub workach uprawowych na stołach. Seymour pisze, że pomidory i papryka bardzo dobrze nadają się do uprawy bezpośrednio w ziemi szklarniowej lub w workach. Ziemię należy przygotować i przynieść z zewnątrz. Powinieneś użyć mieszanki jednej części torfu wysokiego, jednej części gruboziarnistego piasku i dwóch części dobrej ziemi ogrodowej. Jeśli wmieszasz wiadro wermikulitu lub perlitu do taczki takiej mieszanki, tym lepiej. Taka sztuczna ziemia dobrze przepuszcza wodę i nie zbija się. Twoje pomidory rosną na 8 stóp wysokości i dają 50 funtów owoców z krzaka. Twoje ogórki rosną na 10 stóp długości i dają dziesiątki owoców. Żadne z nich nie choruje na zarazę, ponieważ szklarnia chroni je przed deszczem i wilgocią. Zbierasz pomidory i ogórki od lipca do października. Nie kupujesz ani jednego pomidora w sklepie. Seymour pisze, że latem, nawet w dość zimnym klimacie, możesz wykorzystać nieogrzewaną szklarnię do uprawy większości roślin, które całe życie spędzają na zewnątrz w klimacie śródziemnomorskim. Na tym polega moc szklarni. Zamienia ona twój zimny, północny ogród w ogród śródziemnomorski. I tu większość ludzi myśli, że szklarnie przestają działać, ale Seymour udowadnia, że są w błędzie. Oto system jesienno-zimowy. We wrześniu po zebraniu ostatnich pomidorów siejesz sałatę i szpinak bezpośrednio na grządkach w szklarni. Siejesz rzodkiewkę i rukolę. Te rośliny zimnolubne rosną powoli przez całą jesień. Do listopada zbierasz świeżą sałatę i szpinak ze szklarni, mimo że na zewnątrz jest mróz. Kontynuujesz zbiory w grudniu i styczniu. Seymour pisze, że zimą nieogrzewana szklarnia pozwoli ci uprawiać sałatę, rzodkiewki, szpinak i kilka innych roślin zimnolubnych. Z pewnością lepiej jest jeść konserwowane pomidory i bakłażany zimą, niż próbować pędzić takie rzeczy w nienaturalny sposób i dużym kosztem.
Taka jest filozofia Seymoura. Nie próbuj ogrzewać szklarni zimą. Nie próbuj uprawiać roślin letnich zimą. Uprawiaj po prostu te, które naturalnie radzą sobie w zimnie. Będziesz mieć świeżą zieleninę całą zimę, bez wydawania dolara na ogrzewanie. Oto system ogrzewania słonecznego. To ukryta korzyść ze szklarni przyściennej, której większość ludzi nie rozumie. Szklarnia przyścienna działa jak pasywny grzejnik słoneczny dla Twojego domu. Oto jak to działa. W ciągu dnia słońce świeci przez folię i nagrzewa powietrze wewnątrz szklarni. W szklarni może być 70 lub 80 stopni, nawet gdy na zewnątrz jest mróz. To ciepłe powietrze promieniuje przez ścianę domu. Jeśli masz drzwi lub okno łączące szklarnię z domem, możesz je otworzyć w ciągu dnia i pozwolić ciepłemu powietrzu wpłynąć do środka. To darmowe ciepło słoneczne obniża rachunki za ogrzewanie. Na noc zamykasz drzwi lub okno, aby zimne powietrze nie wracało do domu. Seymour pisze, że szklarnia przyścienna działa jak pułapka na słońce. Przyjemnie jest w niej pracować lub siedzieć, a do tego pomaga ogrzać dom mieszkalny zimą. Nie wpada do niej tyle światła z nieba, co do szklarni wolnostojącej, ale większe ciepło wynikające z bliskości domu z nawiązką to rekompensuje. Dlatego szklarnia przyścienna to nie tylko miejsce do uprawy żywności. To system ogrzewania słonecznego, który sam się spłaca, obniżając rachunki za energię. Oto wyniki, jakich możesz się spodziewać. Szklarnia 10,6 stóp może dać 500 sadzonek wiosną, co oszczędza 250 dolarów przy cenie 50 centów za sztukę. Może pomieścić 20 krzewów pomidorów, z których każdy daje 50 funtów, co daje 1000 funtów pomidorów, oszczędzając 2000 dolarów przy cenie 2 dolarów za funt ekologicznych pomidorów szklarniowych. Może pomieścić 10 roślin ogórka, z których każda daje 20 owoców, co daje 200 ogórków, oszczędzając 400 dolarów przy cenie 2 dolarów za sztukę. Może dawać sałatę i szpinak przez całą zimę, co oszczędza 200 dolarów na zieleninie. Może też obniżyć rachunki za ogrzewanie o 100 dolarów rocznie dzięki pasywnemu ciepłu. Łączne oszczędności to 3000 dolarów rocznie. Całkowity koszt budowy to 200 dolarów. Okres zwrotu to mniej niż miesiąc. Ta szklarnia przetrwa dziesięciolecia. Wymieniasz tylko folię co 2 lata, co kosztuje 40 dolarów. Rama przetrwa tak długo, jak twój dom. Co roku oszczędzasz 3000 dolarów na jedzeniu i ogrzewaniu. Na tym polega moc szklarni za 200 dolarów. Seymour rozumiał, że szklarnia nie jest luksusem. Szklarnia to narzędzie. Narzędzie, które przedłuża sezon wegetacyjny, eliminuje potrzebę kupowania sadzonek, chroni uprawy przed zarazą i ogrzewa dom zimą. Nie musisz wydawać tysięcy dolarów na gotowy zestaw komercyjny. Nie potrzebujesz szkła.
Nie potrzebujesz aluminiowych ram, nie potrzebujesz betonowego fundamentu. Potrzebujesz tylko kantówek 2x4 folii i podstawowych umiejętności stolarskich, a zbudujesz funkcjonalną i wydajną szklarnię za $200. Seymour pisze, że dla osoby autentycznie dążącej do samowystarczalności niskim kosztem, ogrzewana szklarnia nie jest opłacalna, chyba że ma dostęp do taniej energii, takiej jak woda, wiatr lub dobre źródło drewna do spalania. Ale nieogrzewana szklarnia jest niezwykle użyteczna. Istnieją rośliny, które można w niej uprawiać przez cały rok. To system, którego ogrodnicy wiejscy używali od wieków. Prosta szklarnia przyścienna przy południowej ścianie domu, zbudowana z tanich materiałów, nieogrzewana i niesamowicie wydajna. Gdy to zrozumiesz, szklarnie przestaną być drogie, ponieważ nie kupujesz zestawu. Budujesz konstrukcję z drewna i plastiku. Nie ogrzewasz jej. Korzystasz z pasywnego ciepła słonecznego i ciepła ze swojego domu. Nie kupujesz sadzonek. Przygotowujesz własne. Nie kupujesz pomidorów latem. Uprawiasz 1000 funtów pomidorów we własnej szklarni. Nie kupujesz sałaty zimą. Zbierasz świeżą zieleninę w styczniu. Nie płacisz za ogrzewanie domu. Chwytasz darmowe ciepło słoneczne. Wszystko to dzieje się dlatego, że poświęciłeś $200 i 2 dni na budowę szklarni przyściennej. To jest system, którego uczył Seymour. To system, który czynił wiejskie chaty samowystarczalnymi. To system, który zmieni twoje podwórko w całoroczną wytwórnię żywności. Najlepsze jest to, że gdy już zbudujesz tę szklarnię, będziesz z niej korzystać codziennie. Wyjdziesz z kuchni do szklarni w styczniu, by zerwać sałatę. Zaczniesz siewy w lutym. Przesadzisz pomidory w maju. Zbierasz ogórki w lipcu. I zdasz sobie sprawę, że $200 wydane na tę szklarnię było najlepszą inwestycją w twoim życiu. Ponieważ ta szklarnia to nie tylko budynek. Ta szklarnia to system. System produkujący żywność przez 12 miesięcy w roku. System ogrzewający dom zimą. System eliminujący zależność od sklepowych sadzonek i produktów. Ten system kosztował $200 i będzie karmić twoją rodzinę przez dziesięciolecia. Gdy to zrozumiesz, przestaniesz uprawiać ogród sezonowo i zaczniesz myśleć systemowo. Jeśli ten system zmienia twoje spojrzenie na samowystarczalność i podwórko, zasubskrybuj nasz kanał i polub ten film. Odkrywamy historyczne metody niezależności, o których współczesny świat próbuje ci kazać zapomnieć. Zasiej swoją przyszłość już dziś. Kolejny plan wolności zostanie ujawniony wkrótce.